Zmiłuj się nade mną, Boże, bo czyha na mnie człowiek, uciska mnie w nieustannej walce. Wrogowie moi nieustannie czyhają na mnie, tak wielu przeciw mnie walczy. Podnieś mnie, ilekroć mnie trwoga ogarnie. W Tobie pokładam nadzieję. W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Przez cały dzień mi uwłaczają, przeciw mnie obracają wszystkie swe zamysły. Ku mojej zgubie się schodzą, śledzą moje kroki, godzą na moje życie. Za niegodziwość pomoc dla nich? Boże, powal w gniewie narody. Ty zapisałeś moje życie tułacze. Przechowałeś Ty łzy moje w swoim bukłaku. Czyż nie są spisane w Twej księdze? Wtedy wrogowie moi odstąpią w dniu, gdy Cię wezwę. Potem poznam, że Bóg jest ze mną. W Bogu uwielbiam Jego słowo, wielbię słowo Pana. Bogu ufam, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Wiążą mnie, Boże, śluby, które Ci złożyłem. Tobie oddam ofiary pochwalne, bo ocaliłeś moje życie od śmierci i moje nogi od upadku, abym chodził przed Bogiem w światłości życia.